Pogarda Tuska i hipokryzja nie zna granic. To jest człowiek, który jak rusza ustami, to już wiadomo, że kłamie i myślę, że większość Polaków jest tego świadoma. I ten gość, po pierwsze, jakby sam filmik polecam zobaczyć, jak człowiek, który mówił o historii swojej rodziny, mówił o tym, że jego rodzina była pokrzywdzona przez Niemców, pytał, gdzie są te reparacje, co pan zrobił i tak dalej, łamiącym głosem, tak, znaczy przeżywał pełen emocji, a Tusk po prostu go wyśmiał chamsko, pogardliwie, to pokazuje, jak on traktuje ludzi. I ten filmik pokazuje właśnie, to jest twarz Platformy, to jest obraz tej władzy, którą my skończyliśmy, z którą skończyliśmy w 2015 roku głosami milionów Polaków. Właśnie nie chcieliśmy tej pogardy, którą prezentował Tusk na tych salonach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co do reparacji, to jest gość absolutnie skompromitowany. To jest gość, który na klęczkach przed Niemcami zrobi wszystko für Deutschland, zrobi wszystko dla pani Merkel, zrobi wszystko wcześniej jeszcze, co mu kiwną eurokraci i każą zrobić palcem, to zrobi.
Ale przypomina jednocześnie, że Platforma
I na pewno nie naruszy interesów niemieckich.